Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o produktach pełnoziarnistych i błonniku. Zapraszam. Jestem winna małe sprostowanie z pierwszego odcinka, bo powiedziałam, że na studiach zdrowo jadłam, czyli jadłam warzywa i dużo produktów pełnoziarnistych. Po czym zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę ja dzisiaj wielu osobom nie polecam pełnoziarnistego chleba czy razowego makaronu i też wielu moich pacjentów musi uważać na dużą ilość surowych warzyw. I ogólnie nie jestem zwolenniczką zbyt dużego spożycia surowych warzyw, jeżeli ktoś tego nie toleruje. Więc dzisiaj sprostowanie, dowiesz się, dlaczego często duża ilość błonnika i duża ilość produktów pełnoziarnistych może być dla zdrowia po prostu niekorzystna. Dziedzina dietetyki jest dla mnie fascynująca, ale ma jedną strasznie wkurzającą wadę. Szybko się zmienia. Zmieniają się trendy, zmieniają się zalecenia dotyczące tego, jak być zdrowym. I na przykład pamiętam, jak na studiach na rynek weszły margaryny, a masło w jednej chwili okryło się złą sławą. Bodajże 5-10 lat później w margarynach odkryto, że te niby zdrowe tłuszcze w konfiguracji trans są jednak prozapalne i sprzyjają miażdżycy, a masło wróciło do łask. No ale przez ileś tam lat ludzie omijali masło szerokim łukiem i na potęgę te margaryny jedli. I tak jest z wieloma rzeczami, więc nie dziwię się, że ludzie często mają mętlik w głowie i nie wiedzą, co jeść. Ja zawsze powtarzam, unikaj przetworzonej żywności, a poza tym po prostu obserwuj siebie, obserwuj, co ci szkodzi, a co ci służy. To, jak jedzą inni, wcale nie oznacza, że ty też musisz tak jeść. No ale wracając do produktów pełnoziarnistych i dużej ilości błonnika. Jeżeli chodzi o produkty pełnoziarniste, to na nie przyszedł fame, kiedy weszła piramida żywieniowa, która swoją drogą też co parę lat ewoluuje i się zmienia. W 1992 roku Amerykanie stworzyli pierwszą piramidę żywienia. Ona miała właśnie tak służyć edukacyjnie dla społeczeństwa i na dole znajdowały się produkty, których powinno spożywać się w największej ilości, a na górze te, których powinniśmy jeść mało. Do tej pory tak zresztą jest, że taka jest zasada piramidy. Więc u jej podstaw wtedy były produkty zbożowe, no ale wiadomo, że w domyśle nie była to biała mąka i białe półki, tylko raczej takie produkty umiarkowanie pełnoziarniste, może tak. A potem na kolejnych piętrach były warzywa, nabiał, na końcu było mięso i tłuszcze. I później, 3 lata później, Polski Instytut wydał bardzo podobną piramidę, tak żeby Polacy też się mogli edukować. Obecnie ona wygląda inaczej. Na dole znajduje się aktywność fizyczna, bo jednak jesteśmy społeczeństwem, które coraz więcej siedzi i wszędzie jeździ samochodem, więc teraz okazuje się, że kluczowa dla zdrowia jest aktywność fizyczna. Znaczy z tym się zgadzam akurat. Potem w piramidzie są warzywa i owoce, oczywiście z przewagą warzyw, a dopiero potem są produkty zbożowe, nabiał i na górze oleje i orzechy.
I niestety mam wrażenie, że piramida żywieniowa odstaje od rzeczywistości, zarówno jeżeli chodzi o spożycie warzyw, jak i produktów razowych. Gdy studiowałam i analizowałam żywienie osób spisane w formie dzienniczka żywieniowego, to wniosek był zawsze jeden, że tego tłuszczu w diecie było sporo, około 40% energii ogółem, a normy zakładają tak 25, no maks 30. I węglowodanów było mniej niż te normy zakładają. Więc te jadłospisy, które układało się na studiach, było bardzo ciężko zbilansować, tak, bo z tłuszczem trzeba było bardzo uważać, a z kolei tych węglowodanów było dużo w każdym posiłku, żeby te normy pospełniać. No i już wtedy pojawiało mi się takie pytanie, czy to na pewno ma tak być, skoro bardzo dużo żywienia, które analizowałam, to były osoby zdrowe, które na nic nie narzekały i tak naprawdę to żywienie, te dzienniczki żywieniowe wyglądały bardzo ładnie, tak pod kątem jakości produktów, także nie wiem, dobrej jakości oliwa, jakieś sery, jogurty, dobrej jakości mięso, więc dlaczego mielibyśmy z tego rezygnować tylko dlatego, że to nie wpisuje się jakby w cyferki, tak, i te procentowe ilości, które ktoś wymyślił, że mamy tak jeść. No więc przejdźmy do meritum, dlaczego uważam, że te produkty pełnoziarniste i duża ilość błonnika mogą szkodzić zdrowiu. Po pierwsze, to ogólnie duże spożycie produktów zbożowych, czyli węglowodanów, może sprzyjać powstaniu insulinooporności i cukrzycy, szczególnie jeżeli właśnie ograniczysz białko i tłuszcz, to wówczas masz duże wyrzuty insuliny do posiłku, a to po prostu sprzyja tyciu i sprzyja chorobom cywilizacyjnym. Dlatego jak już ta insulinooporność się rozwija, to raczej ja bym sugerowała takie żywienie umiarkowanie bądź niskowęglowodanowe, a tłuszczu naprawdę uważam, że nie trzeba się bać. Z kolei tolerowanie dużej ilości surowych warzyw to jest kwestia bardzo indywidualna. Ja mam wrażenie, że w obecnych czasach ludzie zmagają się właśnie z tym, że te przewody pokarmowe są coraz wrażliwsze, różnorodność mikroflory jelitowej jest coraz słabsza i w konsekwencji tego jakby bardzo dużo osób, jak do mnie przychodzi, to od razu mi mówi, czego nie toleruje, że surowizna to absolutnie nie. Mam wrażenie, że obecnie może nie co druga czy co trzecia osoba, nie prowadzę statystyk, ale bardzo wiele osób przychodzi z diagnozą od lekarza zespół jelita drażliwego, czyli to jest taka choroba, do której wrzucamy coś, jak się już nie daje nic zdiagnozować. I to najczęściej wiąże się właśnie z tym, że te przewody pokarmowe są wrażliwe, nie wszystko tolerujemy i tutaj wkraczamy na drogę takiego szukania indywidualnego sposobu żywienia, co mi szkodzi, a co mi nie szkodzi, w jakich ilościach w ogóle mogę jeść produkty surowe czy pełnoziarniste. Po drugie, w produktach pełnoziarnistych oraz w niektórych warzywach, ale to w sumie nie tylko te dwie grupy produktów, bo na przykład orzechy też, zawierają kwas fitynowy czy szczawiany. I to są substancje, które blokują wchłanianie minerałów. Głównie blokują wchłanianie żelaza, wapnia, magnezu czy cynku. Oczywiście mają też swoją pozytywną właściwość, no bo blokują też substancje toksyczne i jakby wspomagają ich wydalanie z organizmu, ale na przykład u wegetarian albo u wegan, albo u osób, które żywią się na przykład tylko i wyłącznie surowymi warzywami, to są chyba frutarianie, jeżeli dobrze pamiętam, czy witarianie, przepraszam. Tak, to są witarianie. No to u nich myślę, że nawet może być bardzo duże ryzyko anemii, tylko i wyłącznie dlatego, że tego kwasu fitynowego w ich żywieniu będzie bardzo dużo. No i przykład. Powiedzmy, że lekarz zdiagnozował u ciebie anemię i zalecił ci jedzenie wątróbki, czerwonego mięsa i ty przygotowujesz sobie takie danie, ale żeby było zdrowo, no to do tej wątróbki serwujesz pełnoziarnisty ryż albo kaszę pęczak zamiast ziemniaków, tak? No żeby było zdrowo. I gwarantuję ci, że z całego tego posiłku żelaza wchłonie się na pewno mniej, jeżeli dodasz ryż niż ziemniaki. Podobnie z dużą ilością surowych warzyw, chociaż jak popatrzyłam sobie specjalnie na ranking zawartości kwasu fitynowego, to tak naprawdę kwas fitynowy wśród warzyw to znajduje się głównie w szpinaku, chociaż co ciekawe w ziemniakach również, ale w trochę mniejszych ilościach niż na przykład w zbożach czy właśnie w orzechach. Tutaj okazuje się, że rekordziści to są jednak orzechy brazylijskie, siemię lniane czy kakao na przykład ma też sporo kwasu fitynowego, albo migdały. No ale wśród zbóż tutaj płatki owsiane i właśnie mąka pszenna razowa, brązowy ryż i poza tym strączki, czyli ciecierzyca, soczewica, soja. Plus jest taki, że tą zawartość kwasu fitynowego możemy minimalizować poprzez moczenie. Szczególnie mam tu na myśli właśnie moczenie kasz przed gotowaniem albo chociaż płukanie ich pod bieżącą wodą. Jeżeli korzystamy faktycznie ze strączków, no to wiadomo, że <laughs> bez moczenia nie da rady. Ponadto kwas fitynowy i szczawiany mogą też blokować niektóre enzymy trawienne, na przykład trawiące białko czy skrobie. I wówczas w ogóle mamy większe ryzyko takiego gorszego procesu trawienia, tak? Więc z tego też mogą w ogóle powstawać jakieś takie dolegliwości docelowo po dłuższym czasie, tak? Czyli ktoś zaczyna wzorować się na piramidzie żywieniowej i zaczyna tak jeść, czyli dużo surowych warzyw, dużo pełnoziarnistych produktów, to po jakimś czasie w ogóle jego żołądek i jelita mogą dać takie oznaki gorszego trawienia, jakieś podrażnienia śluzówki. Między innymi przez kwas fitynowy, chociaż ogólnie duża ilość błonnika takiego nierozpuszczalnego, który właśnie znajdziemy w w produktach razowych podrażnia nam śluzówkę. Po trzecie, i to właśnie obserwuję u wielu ludzi i już ten temat zaczęłam, czyli duża ilość nierozpuszczalnego błonnika może powodować gorsze funkcjonowanie jelit, podrażnienie śluzówki, problemy jelitowe, chociaż z drugiej strony nie zawsze tak będzie. Tak? Niektóre osoby mają takie objawy bardziej jakby z innych części ciała, z innych organów, o tym powiem za chwilę. Ale właśnie u mnie było tak, że głównie po przygodach z helikobakterem, kiedy żołądek i jelita były wyniszczone antybiotykami i ta śluzówka potrzebowała dużo czasu, żeby się zregenerować, to u mnie nawet jasny chleb ze słonecznikiem albo surówka z kapusty były naprawdę dużym problemem. No ale cóż, wtedy byłam też na początku swojej drogi, no ale byłam dietetykiem, więc chciałam się zdrowo odżywiać. No i szczerze mówiąc jadłam te produkty, mimo że wcale nie czułam się po nich komfortowo, więc tego nie polecam. Takiego podejścia nie polecam. Nie jedz czegoś, jeżeli widzisz, że ci szkodzi. A szukaj przyczyny, jakby z czego to może wynikać. I na koniec podzielę się historią pacjentki. Jest to dość stara historia z początków mojej pracy zawodowej i nie będę owijać w bawełnę. No dzisiaj pracuję z pacjentami zupełnie inaczej i właśnie wcale ich nie zachęcam do takiego żywienia 5 posiłków dziennie, w każdym posiłku węglowodany i w każdym posiłku surowe warzywa. Ale wtedy pacjent ode mnie dostawał taki dość sztywny jadłospis i zazwyczaj to było 5 posiłków ułożonych na wzór piramidy żywieniowej. Głównym celem pacjentki było chudnięcie i efekty pojawiły się po jakimś czasie, pacjentka była zadowolona, ale pamiętam, że chleb razowy czy brązowy ryż i duża ilość warzyw to była dla niej nowość, jeżeli chodzi o takie codzienne żywienie. Pamiętam, że układ pokarmowy nie sprawiał jej problemów, nie narzekała ani na jakieś bóle, ani na jakieś zmiany wypróżnienia, ale po niedługim czasie współpracy zaczęła mieć problemy z cerą. Poszła do dermatologa i on, mimo że jakby nic konkretnego nie stwierdził, no to wypisał antybiotyki i problem się wyciszył. Ja wówczas zbagatelizowałam temat, a niestety później kontakt nam się urwał. I do dzisiaj nie wiem, jak sobie pacjentka później poradziła. Natomiast po jakimś czasie tak do mnie dotarło, że to naprawdę te problemy z cerą mogły wiązać się ze zmianą żywienia, bo naprawdę nic się w jej życiu nie zmieniło, nie zwiększył się stres, nie złapała żadnej infekcji bakteryjnej skóry, ani grzybiczej. Tak jak powiedziałam, dermatolog nic konkretnego nie stwierdził. I tak sobie myślę, że mechanizm tych problemów skórnych mógł być taki. Błonnik pokarmowy zaczął drażnić śluzówkę jelit, choć nie dawało to żadnych objawów trawiennych, a podrażnione jelita gorzej trawią, gorzej wchłaniają składniki pokarmowe i takie większe, niestrawione kompleksy trafiają do krwiobiegu i organizm zaczyna je atakować. I to może dawać różne objawy. Właśnie gorsza cera albo alergie pokarmowe, czy nawet przewlekłe zmęczenie.
A po latach takiego funkcjonowania, wiadomo, mogą z tego powstawać poważniejsze choroby. Oczywiście teraz bardzo spłaszczam temat, bo przyczyny takich chorób cywilizacyjnych są wieloczynnikowe i to jest tylko gdzieś tam skrawek rzeczywistości. Podsumowując, wprowadzenie produktów pełnoziarnistych do żywienia nie zawsze może być dobrym pomysłem, grunt to obserwować siebie. Oczywiście potrzebujemy pewnej ilości węglowodanów i ja nie zachęcam ani do diety ketogenicznej, jeżeli ktoś nie ma ku temu wskazań. Z mojego punktu widzenia one są kluczowe dla zdrowia, ale bardziej kluczowe na przykład dla hormonów, dla produkcji hormonów płciowych jest tłuszcz i białko. Więc na koniec zadanko dla Ciebie. Pomyśl, czy jest możliwe, że źle reagujesz na jakieś pokarmy. Pomyśl, czy faktycznie może masz jakieś dziwne problemy po dużym spożyciu produktów zbożowych albo szczególnie po dużym spożyciu produktów pełnoziarnistych albo surowych warzyw, a może masz jakieś uciążliwe problemy od wielu lat, ale właśnie nigdy nie udało Ci się do końca zidentyfikować, z czego wynikają. Tutaj na pewno zachęcam do szukania pomocy u specjalistów. Ale to, co możesz zrobić, to zacząć prowadzić dzienniczek żywieniowy i zapisywać sobie posiłek i to, jak się po nim czułaś, czułeś. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.